Dzisiaj chciałbym przedstawić przepis na burgery. Mój przepis, przepis Jastrzębia. Może być trochę skomplikowany, a raczej na kotlety do burgerów. Najpierw będziemy musieli pokroić cebulę wcześniej obraną i umytą oczywiście, a także startkować też pokrojoną i umytą marchewkę. Potem o, obie, oba warzywa smażymy sobie na patelni, ale jeszcze nie dodajemy przypraw. Mieszamy mięso razem z tą marchewką i, i cebulą i dodajemy w końcu przyprawy. Wkładamy do piekarnika na x czasu. Czemu? Ponieważ każdy piekarnik ma inną temperaturę, po prostu zależne jest tego, jak długo go korzystałeś i jest wyregulowany. U mnie to jest dwieście stopni przez, przez dwadzieścia minut. W ten sposób wyglądają typowe akurat te kotlety na burgera, a tak wyglądają na talerzu po prostu. Można, jeżeli nie ma się bułki, jak ja w tym wypadku, w tej chwili, ponieważ moja siostra poszedła właśnie po ten, po bułkę do burgerów, to wtedy można zrobić go w, jako kanapka.